Ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych mniejszych od dwudziestu pięciu losujemy jedną liczbę. Prawdopodobieństwo wylosowania liczby podzielnej przez sześć jest równe. Zacznijmy od, od określenia, ile tych liczb naturalnych dwucyfrowych i do tego mniejszych od dwudziestu pięciu jest. Pierwszą liczbą jest dziesięć. Ostatnią jest dwadzieścia cztery, mniejszych od dwudziestu pięciu. Ile ich jest? Wykonujemy odejmowanie, ale jest zawsze plus jeden ze względu na kolejność, czyli tych liczb jest dwadzieścia cztery odjąć dziesięć i plus jeden, czyli tych liczb jest piętnaście. Gdyby ktoś przeliczył, pierwszą jest dziesiątka, drugą jedenastka i tak dalej, to liczba dwadzieścia cztery będzie piętnastą w kolejności. Daje nam to ilość wszystkich możliwości. To jest ten cały zbiór, czyli jeżeli losujemy jedną liczbę, to możemy to zrobić na piętnaście sposobów. Ale teraz nasze zdarzenie A. Zdarzenie A to jest takie, że mamy trafić na liczbę podzielną przez sześć. Pomiędzy dziesiątką a dwadzieścia cztery, jakie będą to liczby? Po kolei. Dwunastka, osiemnastka, dwadzieścia cztery. To są trzy liczby. A zatem ilość zdarzeń sprzyjających to jest trzy. Dochodzimy do prawdopodobieństwa. Prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A jest to ilość zdarzeń sprzyjających do ilości wszystkich zdarzeń elementarnych, czyli jest to trzy podzielone przez piętnaście. Patrzymy się, nie ma takiej odpowiedzi, więc postaramy się zapisać inaczej ten wynik. No to skrócimy przez trzy. jeden, pięć. Wynik będzie równy jedna piąta. I właściwą odpowiedź znaleźliśmy w tym miejscu, odpowiedź D.